Siemka widzowie, ogólnie Narcyziak trochę mnie wypunktował, ale odniosę się do tego, żeby nie było, że w takim złym świetle mnie postawił.
Wydaje mi się, że jest to totalnie niepotrzebne, wręcz nazwałbym tego użytkownika atencyjnym pasożytem.
Powiem wam, mocny początek, ale posłuchajcie wszystkiego.
Najwyraźniej atencji. Rozumiem postawić sobie próg przebicia kogoś i o tym powiedzieć raz. Lecz czy trzeba robić o tym tyle TikToków? Wydaje mi się,
Dobrze, tutaj zróbmy pauzę. Drogi Narcyzie, jako że wrzucam tyle TikToków, ja TikToka traktuję jako platformę dla beki. Nie wrzucam tam jakiegoś quality contentu, żeby nie wiadomo, co się działo, tylko traktuję to sobie po prostu jako możliwość większych zasięgów.
jak Bolo Bombolo, który szuka najwyraźniej atencji. Rozumiem postawić sobie próg przebicia kogoś i o tym powiedzieć raz. Lecz czy trzeba robić o tym tyle TikToków?
Od razu mówię, TikToka traktuję jako platformę dla beki, nic tam ciekawego nie wrzucam, no to muszę się wam przyznać, po prostu ja traktuję TikToka jako taką szybszą opcję wybicia się trochę. Ale szczerze ci, Narcyz, powiem, nie myślałem nigdy, że ktoś przyjmie to w taki sposób. Ja jak mówię, że chcę kogoś przebić, to ja nie mówię, o, muszę go przebić za wszelką cenę, będę sub for sub robił. Nie, ja nie robię takich rzeczy, ja po prostu tak sobie mówię taki cel, bo ja bardzo lubię stawiać sobie cele i po prostu do nich dążyć. Nigdy nie chciałem nikogo w taki sposób obrazić. W ogóle imagine się o takie coś przywalać, to jest naprawdę dziwne.
Totalnie niepotrzebne, wręcz nazwałbym tego użytkownika atencyjnym pasożytem, który próbuje coś na tym ugrać. Moja opinia o Bolo Bombolo. Dla mnie, gdyby community arkowe było człowiekiem, Bolo byłby tam tylko nieznaczącym brudem pod paznokciem. Gdy ktoś ogląda Bolo, czuje się, jakby cofnął się do 2015 i mówił: wow, ale dobry content w tym 2015. Mów se co chcesz, ale jest to moja personalna opinia, trochę prześmiewcza, ale dalsza część będzie jeszcze bardziej atakująca.
A więc tak, odnosząc się do tego, pamiętaj, że ja też pierwszy raz nagrywam Arka. To nie jest tak, że mam ugruntowaną pozycję tak jak ty i co by nie mówić, miałeś gigantyczną pomoc Jerzyka, bo on ci pomógł tak naprawdę z ogarnięciem tego wszystkiego, jakby świata YouTube'owego, co nagrywać i inne takie. Bo co by nie mówić, miałeś naprawdę dużą od tego pomoc, a ja robię praktycznie wszystko sam i próbuję się uczyć. Nikt mi nie pomaga w jakiś sposób i po prostu próbuję zrozumieć to wszystko, próbuję się nauczyć montować, robić grafiki. Ostatnio z Dudusem pisałem, jak poprawić na przykład trochę content.
Się zmieniają i trzeba robić bardziej quality filmy, a nie wstawiać mało jakościowe rzeczy, tak jak dotychczas robi to Bolo Bambolo.
Weźmy pod lupę chociażby film wydany 3 tygodnie temu. Rajd, który przerodził się w walkę 1 vs 6. Czy przyjemnie się to ogląda? Według mnie nie odpowiada standardom na dzisiejsze czasy.
Co do tego, wydaje mi się, że tutaj trochę znowu masz złe porównanie do siebie, ponieważ zobacz, że jednak jesteś w topce tego arkowego YouTube'a i praktycznie przed chwilą mówiłem, próbuję cały czas ulepszać mój content, ale zastanawia mnie jedna rzecz. Skoro nagrywasz taki film na mnie, to dlaczego zaczynasz takie rzeczy o mnie mówić, skoro jakby... Jak już przed chwilą mówiłem, dopiero się uczę i nie ogarniam tego tak dobrze jak ty albo reszta twojej ekipy, ale cały czas dążę do progresu, ale szczerze, nagrywając taki film, trochę robisz mi pod górkę, ale z drugiej strony mogę przynajmniej swoją opinię wyrazić.
Patrząc, czy dogonię chociażby Dudusia i żeby było to giga przyjemne do oglądania. Nie patrząc, czy dogonię chociażby Dudusia, czy zbliżę się subskrypcjami do Jeża.
Kolejna rzecz, ja nie robię filmów po to, żeby koniecznie tryhardować te subskrypcje, jak już mówiłem, ja sobie po prostu w życiu takie cele ustalam i ja po prostu raz na jakiś czas o tym mówię. Na TikToku używam tego, żeby podkręcić jakby taki hype, nie wiem, jak ci to dobrze wytłumaczyć. I naprawdę, wydaje mi się, że jakbyś zadzwonił do mnie, to totalnie inaczej to wszystko mogłoby wyglądać. Ale jak wybrałeś taką ścieżkę, to twoja decyzja.
Waszych quality filmów, z Arka. Bolo Bombolo, jak przyjrzymy się jego TikTokowi, zauważymy masę tych samych dosłownie filmów, które nic nie wnoszą
Jak już mówiłem, TikToka używam jako platformy dla beki. Nigdy TikToka nie traktowałem poważnie. Mój najlepszy film, jaki w życiu nagrałem, zrobił 600 tysięcy i jest to film o przecięciu kaktusa. Nigdy TikToka nie traktowałem poważnie.
i opowiadają o tym samym zasięgu. Do czego przejdziemy dalej. W sumie dobrego kontentu. I śmiejesz się z innych twórców, do czego przejdziemy.
To, co on właśnie teraz powiedział, jest ważną rzeczą, bo jest to po części moim błędem, ale zobaczcie moją stronę.
Bolo Bombolo prywatnie wydawał się nawet okej, lecz robił wrażenie typa, który próbuje coś podlizać wyświetleń i popularności. A zwłaszcza po tej sytuacji, gdzie napisał mi, kiedy nagramy
Dobrze, a więc tak. Pierwsza rzecz. Nigdy nie chciałem nikomu lizać dupy, bo dosłownie, jakbym chciał lizać dupę, to nie wiem. Nie, nawet mi pomysły do głowy nie przychodzą. Komu ja niby lizałem dupę według ciebie? Jakbyś podał jakieś przykłady, fajnie by było, bo zapytanie się ciebie o film, wydaje mi się, nie jest lizaniem dupy. Czekaj, to może twoim tokiem rozumowania to, co mi napisałeś, jest lizaniem dupy. To jest ciekawe. Ale przejdźmy teraz do głównego sedna, ponieważ tutaj powiedziałeś, że właśnie ten komentarz, co tutaj się wyświetla. Było to robione na live'ie. Jeden z widzów napisał, czy będzie film z Narcyziakiem, bo coś zacząłem mówić, że jak Sotwa zacząłeś nagrywać, to fajnie by było film razem nagrać. I napisałem taki komentarz i powiedziałem na streamie, na którym było dosłownie 8 osób, bo to był jeden z moich pierwszych streamów, wbijcie na jego film i weźcie mi, słapkujcie komentarz,
odcinek do niego.
Szczerze? Od początku nie chciałem z nim nagrywać, bo wyczuwałem, co tu się kroi i nie lubię robić kolabów, które są pozytywne dla jednej strony.
Kolejna rzecz, nigdy nie chciałem ciebie wykorzystać. Szczerze, nawet tego tak nie traktowałem. Po prostu chciałem z tobą zagrać, bo wydawałeś mi się naprawdę spoko chłopem.
No chyba że jest to mój znajomy, no to oczywiście, że go wykonam. Również napisali tam jego znajomi, kiedy o
To jest najważniejsza rzecz. To była osoba z live'a, nie żaden mój znajomy, bo tutaj dużo razy mówisz, że moi znajomi coś piszą, a nigdy nie wykorzystywałem żadnych moich znajomych do pisania czegokolwiek.
nie. Od początku planowałem nie robić z tobą, Bolo, żadnego kolaba. Chciałem po prostu dać ci promyk nadziei w tamtym czasie.
Człowieku, tym się właśnie pogrążyłeś. Promyk nadziei? Co ty w ogóle gadasz? Potem sam mi napisałeś, kiedy robimy film. To mnie trochę zastanawia. I tutaj kolejny screen, który mnie po prostu rozwalił. Jest to screen po części wyjęty z kontekstu. Pisałem tutaj z jednym z aktywniejszych widzów, napisałem sobie coś takiego, że w tym roku gonię Srifusa i chciałbym przegonić Narcyziaka. I Liptonek wysłał emotkę płaczącego Narcyziaka. I napisałem, że praktycznie podwoję kanał, bo sprawdzałem sobie na Social Blade'zie, ile będę mieć subskrypcji za jakiś czas. Czyli takie luźne, nikogo nie chciałem tym urazić. A tutaj kolejna rzecz pisana dla beki. Szczerze, ten twój film, który nagrałeś, jest zrobiony trochę tak bezsensownie, bo naprawdę nie znasz mnie i nie wiesz, jaki mam humor. To, że napisałem, że kiedyś z Narcyziakiem pisałem, że film kiedyś nagramy, a że zrobię to, jak go dogonię. Nie miało być to żadne ofensywne wobec ciebie czy coś, nawet nie wiedziałem, że to możesz przeczytać. Po prostu pisałem sobie z widzem luźnie i po prostu tak sobie napisałem. Nigdy nie miałem na celu ciebie obrazić tym.
A ty przez ten okres czasu masz wmówione sobie, że robisz jeden z lepszych kontentów na polskim YouTube?
Nie wiem, kto ci tak niby powiedział. Nigdy nie powiedziałem, że coś takiego robię.
Może zostawię to pod wielkie XD, bo też próbowałeś mu wylizać dupkę na live.
Mośkowi? <laughs> Możesz dać screeny. Parę razy, to było na samym początku, nawet przed nagrywaniem i to był w ogóle inny kanał, bo miałem kanał o takim samym niku, o takim samym awatarze, ale sobie musiałem potem zmienić, bo zapomniałem hasło. I wtedy napisałem Mośkowi, dosłownie byłem na jednym live i napisałem mu parę razy siema i coś tam takie, wiecie, głupoty. Nigdy nic nie pisałem, żeby się wybić.
Więc jesteś dwulicowym kasztanem i
Jestem dwulicowy? Powiedz mi, kiedy zrobiłem coś dwulicowego? Daj jakieś przykłady, bo nie rozumiem.
tyle. Dajesz w tagach mnie, X-Jerzyka, Mośka.
Dlaczego daję takie tagi? Szczerze nie wiem, w czym ci to aż tak przeszkadza. Jak chcesz, to mogę to usunąć. Wystarczyło napisać, żebym to usunął. Po prostu chcę zwiększyć swój zasięg. Nie jest to nic złego, dużo osób tak robi. I naprawdę nie rozumiem w tym akurat jakiegoś dużego błędu. Wystarczyło napisać usuń mnie z hashtagu albo cokolwiek.
Chociaż filmy nie są nawet związane z nami, bo najprawdopodobniej żaden z nas nie chce mieć nic do czynienia z tobą. Nawet dajesz już martwy arkowy kanał Dudusia. Nie możesz sam zapracować na swoją markę? Wypowiadałeś się na temat relacji Jerzyka z Dudusiem.
Tutaj wiadomość też troszkę wyrwana z kontekstu i w dziwnym świetle mnie to stawia. Tutaj była bodajże rozmowa z jakimś widzem na temat właśnie relacji Dudusa z Jerzykiem. I z tego, co mi się wydawało, i szczerze, dobra, jak było inaczej, no to sorry, ale po prostu czytałem waszego Discorda i byłem moderatorem u Dudusa na Discordzie i wiedziałem, jakie są te relacje. Za tamtych czasów nie były one dobre. Ale jak człowiek mogłem się pomylić, więc jeżeli tak, to sorry, ale nie byłem tego pewien. Jednak był chyba nawet film u Jerzyka, albo u ciebie, już nie pamiętam, w którym w pewnym momencie było wyśmiewanie Dudusa.
Jest ona niestety teorią błędną, dlatego że Jerzyk nawet umawiał się z Dudusiem na duoserię, tak jak widzicie. To, co dzisiaj powiedziałem, to, że napisaliśmy do siebie parę wiadomości, nie oznacza, że będę do ciebie sypał sympatią i te parę wiadomości również nie oznaczają, że będziemy kiedykolwiek znajomymi.
A czy ja coś chciałem kiedyś, żebyś był moim znajomym? Po prostu chciałem z tobą nagrać jeden film, co i tak porzuciłem to, bo traktujesz to jakbym, nie wiem, co najmniej 1000 wiadomości ci dziennie wysyłał. I jak już pisałem to na moim Discordzie, widocznie tego nie znalazłeś, że nie chcę nagrywać z tobą filmu, bo nie lubię Sotwa. Jakoś nie podszedł mi ten nowy, dlatego po prostu się dalej nie odzywałem. A teraz omówimy sobie jedyny sensowny zarzut w tym filmie.
Powiedz, co on ci tak właściwie zrobił, że tak na niego najeżdżasz? Boli cię, że ktoś robi od ciebie lepszy content?
A tutaj fajna wiadomość wyjęta z kontekstu, ale to za chwilę.
Subskrypcje tutaj nie grają roli, Bolo. Bo jeżeli ktoś robi lepszy, to prędzej czy później cię prześcignie. Wcale, Bolo, nie jest trudno, bo innym nie dorastasz nawet do pięt z ludzi, którzy montują filmy. Szczerze, to przeważyło o tym, że powstał ten film. Miałem dogadać się z tobą prywatnie, ale nie, bo co, bo ma kurwa 13 lat ten ziomek? I chce robić frajdę dla widza? Odpierdol się od niego. Jest mniejszy od ciebie i na niego najeżdżasz. Nawet jeżeli mnie przegonisz, mam to w chuju, bo ja stawiam nie na ilość, a na jakość, czyli kompletnie odwrotnie niż ty.
A więc zacznijmy od samego początku. JJ Crafta parę razy widziałem na YouTubie, ale głównie wyświetlał mi się na TikToku. I raz wyświetlił mi się jego film na TikToku, gdzie pokazuje tam oswajanie Miwinga i nazwał go Miałingiem. I po prostu się z tego zaśmiałem i na moim Discordzie zaczęło to funkcjonować jako taki inside joke, więc nie dziwię się, że jak wbiłeś na 20 minut na przeszpiegi zobaczyć, co kto pisał, to takie rzeczy odnalazłeś. Ale ogólnie chciałem od razu cię przeprosić, JJ Craft, bo jestem pewien, że to oglądasz. Ale zobaczcie, z drugiej strony wygląda to, jakbym teraz był pod presją i musiał go przepraszać. Nie, ja szczerze chcę cię przeprosić. Naprawdę, chciałem się z tobą na PV dogadać, ale nie chciałeś, więc cię tutaj przepraszam.
Jakby co, te inside joke'i były dosłownie inside joke'ami. Nie miało to na celu ciebie obrazić ani nic. Dużo moich widzów ciebie normalnie ogląda. A ja używałem sobie tego po prostu do zaśmieszkowania się i jakoś to się przyjęło. I co do tego JJ Craft możemy się dogadać w pewnym sensie na PV, bo chciałem ci jeszcze parę rzeczy tak powiedzieć, więc dobrze by było, jakbyś odebrał. Ale wracając do reszty odcinka. Wiem, że tutaj zrobiłem źle, ale też nie stawiaj mnie, Narcyziak, w takim świetle, bo dosłownie ja jak sobie wpisałem na twoim Discordzie frazę od Narcyziak i sobie tak zacząłem czytać, to ty też serio bardzo dużo żartujesz sobie z rzeczy, których ja na przykład nie rozumiem. I jak ktoś wbija sobie nowy na Discorda, czyli jak ty na przeszpiegi, no to nie dziwne, że takie rzeczy wyciąga. Ale w ogóle wyciąganie rzeczy z Discorda to jest w sumie śmieszne. A więc czas na podsumowanie. Narcyziak po prostu mnie nie zna i nie zrozumiał bardzo wielu rzeczy, które robię i jakby naprawdę zadzwonił totalnie inaczej, by wszystko wyglądało. I dużo rzeczy tutaj przefarmazonił i powiedział głupot, na przykład z tego, że chciał mi zrobić promyk nadziei, jak sam się potem odzywał. Co do JJ Crafta, jego chciałbym jeszcze raz przeprosić, bo nie wiedziałem, że kogoś może to aż tak urazić, bo dosłownie na moim Discordzie często są pisane rzeczy o bardzo wielu osobach i są to dosłownie rzeczy randomowe. Nigdy nie myślałem o tobie jako o czymś złym. Zawsze mi się kojarzyłeś z Miałinga i to tylko tyle. A do ciebie, Narcyziak. Wydaje mi się, że zrobiłeś to trochę taki skok na wyświetlenia, bo jednak po co miałeś coś takiego robić, jak mogłeś mi napisać na karcie społeczności, cokolwiek? Ale nie, lepiej, lepiej robić dramę, bo wiecie, bo bez dramy to się nie obędzie. Po co wyjaśnić cokolwiek sobie na prywacie? Mam nadzieję, że nie będziesz wrzucać miliona odpowiedzi, zmuszając mnie do tego. Możesz po prostu napisać mi na prywacie, co o tym sądzisz i tak naprawdę możemy zapomnieć o czymkolwiek, co tutaj się wydarzyło, bo szczerze jest to taki zarzut trochę z dupy. Większość tych zarzutów, oprócz tego z JJ Craftem, była dosłownie wyssana nie wiem skąd, bo zarzut o dwulicowość, skąd ty to wziąłeś, człowieku? Naprawdę, nie mam bladego pojęcia. Trochę przyfarmazoniłeś i widziałem, że ten film był trochę nagrywany na siłę. Jak masz jeszcze jakieś do mnie wąty, pisz na prywacie. Jaki to jest problem? Możesz też napisać u mnie na Discordzie, cokolwiek. Powiem wam, dziwnych czasów dożyliśmy. Robienie dramy o coś takiego to jest... Dobrej nocy albo dnia, widzu. Siemka.